Dobra, już jestem. Kick. YouTube. I na Twitchu jeszcze tylko zobaczymy, czy się uruchomiło. Tak. Ale widzę, że tu jestem offline. O co chodzi? Użytkownik jest offline. Jeszcze raz. O. Tu już się ładuje. A teraz się nie chce tu załadować. Coś. O, dobra. Poszło. Poszło wszędzie. Gramy osobno czy razem? A w co ty grasz?
No wejdę, wejdę, to zobaczę.
Ale w co? No, ale... Osobno?
To chyba trochę zależy też od bazy, czy misja, czy coś.
No bo...
Sam i sam i ty tam sobie robisz fajne rzeczy, nie?
No tak, no bo musisz zrozumieć, o co chodzi. No jeżeli grasz ze mną, to nie budujesz swojej bazy, a ta gra opiera się głównie na budowanie bazy. To wtedy ty nie idziesz do przodu w grze.
No właśnie, ale no dobra, ale założenie było takie, że tutaj Tylko trochę się uczę, a tam teraz też bazą full.
Ale nie da się tak zrobić.
No właśnie, z wszystkich się tak wyglądało.
No więc dlatego ci chcę oficjalnie powiedzieć, że no to jest single player prawdopodobnie. Na bossa moglibyśmy razem pójść jakiegoś, czy jeden, czy drugi, czy w twoim świecie, czy w moim, nie?
Aha.
Ale tak, żeby budować coś, to nie ma sensu tak naprawdę. I nie chcę, żebyś ty traciła na tym, nie? Ale w zasadzie możesz teraz przyjść do mnie, bo ja ci dam te rzeczy. Sobie pójdziesz do siebie.
No i znowu taki myk, że ty mi znowu dasz coś dobrego i ja do ciebie to nie dojdę sama.
No dojdziesz sobie później sama, no. Bo ja już drugi raz znalazłem te ubranie.
Ale to wiesz, o co biegam dalej z tej gry.
No dobra, to jak nie chcesz, to luz. To ja sobie.
Znaczy nie chcę, to się zastanowię.
<laughs>
A pomyśl w drugą stronę, czy ty byś chciał dostawać?
No ja tak robiłem, no przecież też dostawałem od ludzi. No przecież Diablo 3 sobie tak zepsułem. <laughs>
Właśnie.
Dobra, to ja. Pytam się teraz dlatego, że jestem przed włączeniem gry, czyli albo zbuduję serwer, albo wejdę do gry po prostu. Mhm. Mam tu od zajebania tych teraz. Odkryliśmy tą stronę mapy teraz. Ostatnio. Ale tu w tą stronę trzeba, Grobowiec Królowej, tu trzeba iść. I... Dobra, to szybka podróż do Iglicy.
No to tu już byłem. Tę krainę odkryłem, teraz w tą stronę. Właśnie kapliczka płomienia i tutaj... Ale tu jest ta rzeka. Aha, czyli tylko raz mogę się wznieść do góry. Dobra. Tutaj. Idę w dobrą stronę. Tam jest chyba to miejsce. Albo tam jest kolejna iglica. Mhm.
I co tutaj jest? To jest ten... Pradawna krypta, dobra. To my musimy tam na bok odbić. O! To ja muszę mieć manę do tego? Ale jaja. Co ty mówisz? Tak, to mana wykorzystuje. Aha, czyli musimy oszczędzać bardzo. W tą stronę? W tą, dobra. Teraz będzie walka o manę w takim razie. Bo się okazuje, że jest kluczowa. O! Sadzonka lnu. Len. Dlaczego mi będzie potrzebny len? I to jakieś paprocie też są? Co to jest? No, oczywiście musi być ta mgła tu zasrana.
Kurwa, no spadłem. A co to jest? Świnia. A to tu jest ten paproć, tak, jasne. Pęcherz mgły, to jest to, co potrzebuję, ale jaja. Dobra, to fajnie. Myślałem, <clears throat> że to będzie trudniejsze. Pocisk lodu. Może będzie prościej, jak ja to po prostu zaflakuję? Nie, nie będzie lepiej, bo to jest mocne. Cholera, zaczynają się mocne rzeczy. Dobra, ale to w tą stronę, tak? Dobra strona. Kurwa. W tą stronę? Nie w tą, w tą. Lokalizację powyżej, dobra. Jest tak źle, jak myślałem. Ale... O kurde, one plują czymś.
O kurde. Co za bydlęta. No nie wiem, czy to bydlęta. Dobra, jak tam wleźć? Tędy pewnie, nie? Jak mnie mam.